Właśnie siedzi koło mnie rodzinka z Malezji, która w zeszłym roku była w Polsce. Wietnam totalny, Azja totalna. Typowe krzesełko dla mnie. Proszę Państwa, czy to jest ten gastronomik? Nie, nie jest gastronomik. Jeszcze nie on. Coś tutaj co prawda serwują, ale to jeszcze nie jest to. Ta cebulka jest magiczna. Delikatna w smaku, chrupiąca. Lubię sobie ją wrzucić czasami na jakąś pizzuchę, jak robię. Tutaj, tak, robię tutaj pizzuchę na patelni. Pewnie się dziwicie, chłopie, Wietnam, takie jedzonko, a ty pizzuchę z patelni klepiesz. No jak już mówiłem, czasami się chce zjeść coś innego, bo te smaki mimo pozornej różnorodności gdzieś tam, gdzieś tam się na siebie nakładają. Tutaj mają... Czy to jest? Tutaj sprzedają świeże makarony. Oni robią sami makarony i kilkukrotnie widziałem przede wszystkim w Hoi An, jak taki makaron produkują i suszą go na słońcu. Świeżo wyprodukowany ryżowy makaron. Wspaniałości. Nie ma nic przyjemniejszego pod stopą jak świeże pomyje po wszystkim. Szczególnie w klapkach, pod które to wszystko wpada. Wiecie, że my stąd nie wyjdziemy, jak nie znajdziemy tego gastro. Nawet jak mam, miałbym na trzy odcinki to rozłożyć. A po gastro przyjdą obowiązki. Ob naszym obowiązkiem jest tutaj zakup ogórka, świeżego ogórka. Tak, świeżego ogórka. Widzę, że tutaj mają te wafle, ale bez żadnych dodatków. Czy z ciemnym sezamem. Jest tego tutaj sporo, więc to jest taka rzecz, której trzeba spróbować, jeszcze raz podkreślę. Panie tworzą nawet wstępnie przygotowane, wstępnie przygotowany czosnek i cebulkę, żeby nie trzeba jej było samemu obierać.
Kochani, trawa cytrynowa. To jest trawa cytrynowa, świeżutka. O Jezu, ale to ma zapach. Nie wiem, czy kochacie trawę cytrynową tak jak ja, ale jeżeli wrzucicie choćby źdźbło tej trawy do herbatki, to jej aromat powali was na kolana. Na pewno wy oczywiście trawę cytrynową znacie, nie chcę was tutaj czarować, ale świeża, prosto z targu, kiedy dacie jej naprawdę sporo, wrzucicie imbiru, wrzucicie liście świeżej herbaty, to o, odlecicie do innego świata. Taka solidna garść tej trawy cytrynowej to koszt raptem dwóch, trzech złotych. W przybliżeniu mówiąc, na ile ona wystarczyła, to taka garść starczyła nam na prawie miesiąc, a gar herbaty parzymy sobie raz na dwa dni. A sprawdzimy dla odmiany od jedzenia, jaki jest koszt ceramiki tutaj, bo trafiłem na taki, na taką alejkę ceramiczną i przykładowo taką miseczkę ładną, azjatycką ceramiczną, która jest, no jest trochę brudna, ale jest fajnie, fajnie wykonana. O, z tej strony jest czysta. E, to jest trzydzieści tysięcy dongów, czy jakieś pięć złotych. Tutaj cała taka micha czterdzieści, talerze za dwadzieścia. No, można by było, można było sobie z-, zlepić całkiem fajną zastawę niskim kosztem. Proszę Państwa, mamy to, mamy to. Jest gastronomia. Jest i gastronomia. Mówiłem, że to istnieje. Zaginiony świat został odnaleziony. Jest. Wow. Młodzież się bawi, starszyzna się bawi. Ja. Co dzisiaj zjemy? Oj, sorry. Co dzisiaj zjemy? Jezu, ale zapachów. Siadamy gdzieś, gdzie jest sporo typa. Chłop mnie tutaj namawia na takie pierożki krewetkowe, ale ja wiem, co chcę zjeść. Ja chcę zjeść właśnie tutaj. Właśnie to, zobaczcie. Wygląda to zacnie. Zobaczmy, co tutaj mają. Po prostu cena trzydzieści tysięcy za to, co sobie wybierzesz. Czyli pięć złotych. Tak się je przy takim wspólnym stoliku. Otoczenie całkiem przyjemne. Yeah, yeah, yeah. Maybe Coke. A cyknę sobie kolkę. Dawno nie piłem nic słodkiego.
Cho cái trứng la sống sống á.
O tak. W ogóle ten kalmar nadziewany jest mięskiem. To są małe rybki w kurkumie, chili i marchewce, fasola mun i ryż.
Trứng non đi cho cái nhỏ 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 cho con mực nữa. Cho miếng trứng này đi, thêm tiền.
Testujemy. To są całe rybki, one mają ości, ale te ości są na tyle delikatne jak w szprotach smażonych, że ich praktycznie nie czuć, więc możecie jeść takie rybki w całości. Naprawdę świetna. Właśnie siedzi koło mnie rodzinka z Malezji, która w zeszłym roku była w Polsce i byli we Wrocławiu, w moim mieście. Także zajebiście kogoś spotkać na street foodzie w Wietnamie i dowiedzieć się, że niedawno byli w moim mieście w Polsce. Sztos. Teraz po, pora na tego kalmara nafaszerowanego mięsem z wieprzowiny. Grzybki, cebulka, poezja. Widzicie? Nic smaczniejszego nie mogę sobie wyobrazić. Najedzone, pojedzone. Czas iść po tego ogórasa. Suszone mięso. Mm. Mam, miałem kawałek kręgosłupa kalmara jeszcze w buzi. On ma taki... Jak obieraliście kiedyś kalmara, to wiecie. Jak nie obieraliście, to nie wiecie. On ma taki długi, jakby szklany kręgosłup, który idzie przez cały jego tułów. I podczas obierania należy go po prostu wyciągnąć. Ciągniecie za niego, on się cały wysuwa, taki szpikulec. On ma taką szklaną strukturę, jak go nie wyciągniecie, to między zębami tak się trochę nieprzyjemnie pałęta. Po drodze po ogóra weźmiemy trochę wężowego owocu, bo mam na niego ochotę. Can I? To się tak obiera, pani mi go obrała. Mm. Nieziemski smak. Oczywiście udaję, że pierwszy raz go jem, żeby dostać za frytę próbkę. Moi mili, poszukiwanie świeżego ogóra to jest naprawdę, naprawdę ciężkie wyzwanie. Patrzcie, jak był skitrany ten ogór tutaj. Mamy go. Jest. Dobra, jakimś cudem wyciągnąłem tego ogóra z tej otchłani. Zadanie wykonane. Teraz do Moonmilka po ziemniaczki, bo tam mają fajne młode ziemniaczki i schab chyba też tam mają. Jedziemy teraz chyba skuterem, co? Ciekawe, co facet tutaj suszy, ale wydaje mi się, że jest to herbata. Herbata, moi drodzy. W czystej postaci suszona herbata przy ulicy z odrobinką kurzu. No i jest za rogiem. Tym razem skuterek.
Za dwadzieścia osiem tysięcy dongów, czyli za jakieś, czyli za jakieś niecałe pięć złotych. I powiedzcie mi, czy w takim układzie komunikacja miejska się tutaj opłaca, przynajmniej dla turysty. Skorzystałem z tego, że driver zrzucił mnie pod samym, pod samą chatą i zdropiłem rzeczy. No i za ciosem, żeby już się nie zasiadać, lecę do Moonmilka po obiecany schabik i ziemniaczki. Będzie niezły obiad, chociaż nie wiem, kiedy ten obiad zjem, bo no nawpierdzielałem się, przecież zjadłem to banh mi i niecałą godzinę później opierdzieliłem talerz tego jedzenia na tym targu. No a było to wszystko syte. Jestem pełny, po prostu jestem pełny. Strzelam, że dwie trzy godziny i będziemy klepać kotlety. Oprócz tego, co kupić miałem, kupiłem oczywiście mnóstwo różnych napojów. I wiecie, tutaj tak jest i to jest okropne z jednej strony, że jest mnóstwo, ale to mnóstwo napojów wszelkiego rodzaju, które są bardzo tanie i bardzo chce się ich spróbować, ale nie jest to jakieś zdrowe rozwiązanie, dlatego że dużo z nich ma, jakąś, ma jakiś chamski skład. Ja mam już mniej więcej wybrane takie napoje, które wiem, że mi, że mi jakoś super nie zaszkodzą, dlatego że mają tam jakieś I N S, to się tutaj nazywa. E, za, u nas się nazywa E. No i tyle, no bez przesady. Też nie jestem kurde ryba, że wodę będę pił cały czas. No ale kupiłem sobie jakieś tam piwko. Kupiłem sobie taki jogurtowy z, pro, z probiotykami napój, kolkę zero dla Amelki, no i jeszcze takie sweet, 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 nie wiem jak to się czyta, sweet, Water to jest taka Japo- to jest taki japoński izotonik w niebieskim opakowaniu. Popularny bardzo w Azji i też ma dość fajny skład. Kupiłem jeszcze butlę w szklanej butelce wody limonkowej z naturalnym sokiem z limonki. Więc nie myślcie sobie, że tutaj samymi fantami, sprite'ami i innymi gównami będę się zalewał, a później będę chodził spać w ciągu dnia i miał jakieś wyrzuty insuliny. Nie ma lipy. To jest wspaniały dźwięk, jak taka pucha, jak taką puchę otworzysz zimną z lodówy, jak wrócisz z miasta po trzech czterech godzinach, taki zgrzany jak kaloryfer. No nie ma, nie ma piękniejszego dźwięku i piękniejszego pierwszego łyka. Dobra, to co? Zabieramy się za gotowanie. Pierwszy musimy ten schab przekroić wzdłuż, ale nóż jest niestety całkiem, całkiem tępy. No i zajebiście, mamy dwa kotlety. No i co, jest kotlet? Jest kotlet. Nie ma rzeczy niemożliwych. Widzicie młode ziemniaczki? Z solą tutaj i jakimiś ziołami. No, wiem, że to nie powinienem besztać kotleta schabowego jakimiś ziołami, oprócz pieprzu, ale niestety tylko na taką mieszankę. Tylko taka mieszanka nam została. Mieliśmy taką sól i pieprz, ale się skończyła. Nie będę specjalnie na kotleta kupował osobnej mieszanki. Jak się patrzy. Mamy tylko jeden taki przypał, ale to naprawdę przypał. Bo pamiętacie, jak chodziliśmy za ogórem. Nie ma tutaj czegoś takiego jak śmietana. A jogurt, jogurt grecki, taki normalny jogurt grecki kosztuje trzy dychy ponad. Więc przesrane. Jajeczko z lodówki do panierki. Gwóźdź programu teraz. Patrzcie na to, jaka paka. Panko. I uwierzcie mi, że mniejszej nie było. Trochę to zgniotę, dlatego że to panko nie jest takie drobne, jak to panko zresztą. O bułce tartej też tu zapomnijcie. Mógłbym co prawda, jakbym miał więcej czasu, zrobić bułkę tartą sam z tych banh mi, ale... ale nie. Boom. Dobra, ładujemy ziemniaki do gara. Nie ma sensu obierać takich małych ziemniaczków.
No i co? Czekamy, aż ziemniaki się ugotują. Niestety nie możemy równolegle smażyć kotletów z tego względu, że jest tylko jeden palnik. Znaczy jedna indukcja. Dobra, jako że jest emergency sytuacja z tą śmietanką i z tym ogórkiem, to wyciągnąłem wszystko, co mieliśmy w lodówie, z czego można zrobić jakąś surówę, jakąś sałatkę. I tak, mamy grzyby shiitake, które zesmażymy szczy- ze szczypiorkiem, z baby brokułem, z kukury-, potem dodamy kukurydzę, ogórka i jakoś to będzie. Myślę, że będzie spoko. Pamiętajcie, tłuszczyku nie wylewa się do zlewu. No i moi drodzy, schabowy z pięknymi młodymi ziemniaczkami i młodym brokułem z różnymi zesmażonymi dodatkami na górze. Smacznego i do zobaczenia już za dwie godzinki na nocnym targu Danang. No i tutaj wszystko się zaczyna. Wietnam totalny, Azja totalna. Zajebiście to wygląda, jak wszystko tak po prostu buzuje od tych garkuchni. Patrzcie, ile tutaj jest ludzi, ile tutaj się dzieje. Przychodzą tutaj nawet z dziećmi. Wow, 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 podoba mi się. Thank you, thank you. Agresywny marketing oczywiście musi tutaj też być obecny. Mmm, świeże owoce morza. Tłum jest tutaj potężny, ledwo co idziemy. Jak na procesji jakiejś. No ale cóż, taki klimat, taki jest klimat Son Tra Market, nocnego, weekendowego marketu w Danang.
Najbardziej mnie kuszą te owoce morza, te wielkie krewety, ale też są one tutaj dość drogie. To znaczy rozumiem, że ona jest droga, bo ta kreweta jest naprawdę wielka i nie wiadomo, gdzie ona żyje i jak trzeba ją łapać. Ale koszt takiej wielkiej krewety to około stu osiemdziesięciu, od stu osiemdziesięciu do nawet czterystu złotych za jedną. To zawsze kusi ten ciperek, ten ziemniaczek rozłożony na tej wykałaczce. Kto lubi, ręka do góry. O, mówiłem wam o tych wspaniałych krewetach. Tutaj są takie kombo, że robią ci, robią ci, patrzcie, za pięćset jest takie kombo, że robią ci to wszystko.
Everything you five hundred free lobster, everything.
Wow, amazing, amazing.
I cut half you garlic butter, cheese, chili, onion, meat sauce for you.
Wow, wow.
Looking, I free you more, free you more prawn, oyster and scallop free you.
Looks so, so nice.
Everything you five hundred.
Patrz, wszystko za pięćset tysięcy, wow. To jest pierdzielnęło światło.
It's okay, five hundred.
<laughs>
Barbecue, I cooking free.
One second, one... No i kurde, zagadała, zagadała, namówiła, aż światło pierdolęło w całym Danang. No i prąd wrócił! Uh! Sobie przyszedłem rzucić jeszcze okiem na te homary, krewety. Ona mówi, że to są homary, ale nie są to homary, to są krewety. Patrzcie, jakie to jest wielkie. To jest naprawdę, naprawdę duże. I to całe kombo będziemy wpierdzielać. Wow. Wow, wow. A takie największe naprawdę skurczysyny, to patrzcie na to. Są ogromne, są ogromne. Please, dajcie mi już je zjeść. Typowe krzesełko dla mnie. Nie, jest sztos. Znowu w przedszkolu. I tak sobie myślę, że te owoce morza, które sprzedają tutaj, są pięć albo sześć razy tańsze niż te, które sprzedają przy wybrzeżu Danang. No, pewnie dlatego, że jest to targ głównie dla lokalsów. Turyści oczywiście też się przewijają, ale lokalsi muszą gdzieś jeść na mieście, muszą gdzieś spędzać weekend i to jest miejsce głównie stworzone dla nich. Robię sobie taki research i rzeczywiście homar występuje nie tylko w czerwonej postaci. To również może być homar, ale nie widziałem szczypiec. Nie, nie ma szczypiec, to kreweta. No ale w każdym razie ciekawostka dla was, że homar nie tylko jest czerwony, jak na amerykańskich filmach i bajkach.
No, wyżerka, wyżerka konkretna. To jest jeszcze z jakimś serowym, ten homaro krewetek i z jakimś serowym sosem. W ogóle tutaj są chyba trzy smaki, albo dwa. Wygląda, no, obłędnie. Stestujmy tego wariata. Ostry trochę, sriracha. Ale dobre. Obłędne. No i wykończyliśmy wariata, <clears throat> ale jak już wiecie, owocami morza ja się nie najadam, więc trzeba będzie przekąsić coś jeszcze. No i ciągną się, ciągną się te owoce morza po prostu przez, przez co najmniej sto metrów. Idziemy już tak ze trzy minuty i one serio ciągną się aż tam. Patrzcie, ile tego jest, no. Nie widziałem jeszcze czegoś takiego w życiu. Naprawdę. Jaki to musi być połów tego? osiem ostryg za siedemdziesiąt tysięcy, czyli za jakieś jedenaście złotych. O nie, Amelka skręciła w uliczkę, która zakończyła naszą przygodę z jedzeniem. Znaczy nie zakończyła, ale chwilowo ją wstrzymała, bo zapełniłem raptem dwadzieścia procent swojego żołądka. Słyszycie to? Klepią te tajskie lody najprofesjonalniej. No i co, żeby sobie dogryźć, wziąłem...
Okay.
Thank you.
Sit here.
Wziąłem sobie szaszłyczka jeszcze, takiego z kurczaczkiem. I myślę, że starczy mi na dzisiaj, nie? I myślę, że będzie wtedy całkiem, całkiem okej. Widziałem, że na niektórych stanowiskach te szaszłyki już mają upieczone, gotowe, a tutaj on był troszkę droższy, ale, ale był świeży i dopiero się robi na grillu. O, właśnie chłop obrócił. Wziąłem kurczaka, bo wołowina na szaszłyku czy wieprzowina na szaszłyku?
Okay, thank you. Thank you. Może się zdarzyć, że będzie później twarda, a kurczaczek zawsze będzie miękki, jak go na krótko tam wrzucisz. Mm. Świeży kokosik do tego. Ten szaszłyczek taki dość fajnych rozmiarów, takich festynowych. Ale marchewka, proszę Państwa, to mnie nie interesuje. Mmm, mięciutki, wcześniej marynowany. Poezja. I co? Nie ukrywaj, widzę, że scrollujesz Uber Eatsa. No i moi piękni, kochani widzowie, to jest ten moment, kiedy jestem full, jestem pełen, jestem full, brzuch jest pełny i żegnam się z wami. Do zobaczenia już pojutrze.